Spodziewałaś się, że na początku września będzie taka temperatura, jaka powinna być cały lipiec i sierpień?
Nie, i nawet sobie kupiłam jeszcze jedne dżinsy, żeby mieć jakby było chłodno, a tu proszę bardzo musiałam odkurzyć wszystkie letnie ubrania.
Takie nietypowe wejście w rok szkolny. Jeszcze nam tutaj lato zostaje z nami.
Tak i to lato sobie gra na nosie w tym momencie, bo powroty do szkoły to nie są dla wszystkich przyjemne momenty.
No właśnie, po wakacjach, za oknem nie do końca, ale chcąc nie chcąc, patrząc na kalendarz, wrzesień. Witamy Was we wrześniu, witamy Was na początku roku szkolnego, kolejnego już i mamy nadzieję, że to będzie pełny rok szkolny z nami, w Waszym towarzystwie i coś fajnego uda nam się tutaj znowu pogadać, może coś fajnego stworzyć. A początki jak to początki bywają trudne, bywają różne, ale zanim o początku roku szkolnego, może trochę o wakacjach. Jak tam, Ania? Były, nie były?
Były, były całkiem dobre. Można było zmienić perspektywę po roku szkolnym, trzech klasach maturalnych, staraniach, zmęczeniu materiału i prawie że nic nie czytałam. Byłam z dala od świata literatury, ale wrzuciłam na luz i zajęłam się sportem, bo wakacje z moim mężem to są zawsze wakacje aktywne.
No to pięknie. Jeśli chodzi o moje wakacje, to myślę, że też były bardzo przyjemne, sympatycznie, dużo oczywiście czasu spędzanego w domu, bo w domu mamy się fajnie. Troszeczkę też sportu i tego przed telewizorem, no bo olimpiada, kto by nie oglądał. A przy okazji najważniejsza rzecz tych wakacji, męska decyzja, kamper i podróż po Polsce. O czym może kiedyś nieco więcej, ale polecam, zachęcam do takiej formy aktywności. Udało się spróbować i mam nadzieję, że to nie był pierwszy i ostatni raz. No ale moi drodzy, wakacje wakacjami, rok szkolny. Cieszysz się, że jest?
Dziś już tak, ale wczoraj też już.
A wczoraj nie? To kiedy nie?
W zeszłym tygodniu, Piotrze.
A, czyli kiedy się zbliżał.
Kiedy się zbliżał, to miałam takie wielkie lenistwo i niechcenie, bo sobie przypomniałam pobudki o piątej trzydzieści, wyjścia na autobus, szykowanie wszystkiego, sprawdzanie wypracowań. Taki, mm, może to było po prostu takie przytłoczenie ilością obowiązków, które nagle do mnie wrócą po dosyć nienaturalnej przerwie wakacyjnej, gdzie była przestrzeń na moje aktywności i moje życie osobiste.
No ale to może uda się coś z tego okresu wakacji do szkoły zabrać ze sobą chociaż.
Na pewno, czyli aktywność fizyczną po pracy w ramach takiego odpoczynku dla mózgu, bo tego miałam za mało w zeszłym roku, bo miałam za dużo pracy po prostu.
I dobre nastawienie, żeby to, co wynoszę z odpoczynku, wnieść też w relacje z innymi ludźmi, nawet te właśnie oficjalne uczeń nauczyciel, żeby im tej dobrej energii troszkę też przekazać.
No i chcąc nie chcąc wakacje jednak dają tej świeżości, prawda?
Tak, Piotrze, a jakbyśmy mieli zrobić taką roboczą tabelkę, nauczyciel przed wakacjami i nauczyciel po wakacjach, to czym oni się różnią twoim zdaniem?
Właśnie zastanawiam się nad tym, czy różni się rzeczywiście nauczyciel, ale gdybym miał jedną rubrykę zapełnić tej tabelki, to pewnie bym powiedział, że ten nauczyciel po wakacjach to jest niestety starszy. I zastanawiam się, kiedy ta przestrzeń między mną a nastolatkiem będzie na tyle duża, że zacznie mi przeszkadzać. Jeszcze nie przeszkadza, myślę, że jeszcze nie jest ze mną tak źle, ale ten nauczyciel niestety się starzeje.
A mógłbyś coś rzec, jeśli starzenie się, to czy to też jest nauczyciel bardziej doświadczony, ten po wakacjach? Przemyślał coś sobie? Ma jakieś wnioski nowe?
Pewnie tego doświadczenia jest nieco więcej, tylko pytanie, czy, czy jesteśmy w stanie zauważyć ten przyrost doświadczenia, kończąc rok szkolny A i zaczynając B, bo wydaje mi się z mojej perspektywy, że jednak to doświadczenie jest bardziej widoczne na przestrzeni kilku lat niż na przestrzeni nauczyciela sprzed wakacji, a nauczyciela po wakacjach. Ufam, że jestem bardziej doświadczony, ufam, że wiem nieco więcej, może jestem nieco lepszy w tym, co robię, ale chyba to jestem bardziej w stanie zauważyć, patrząc na siebie sprzed lat pięciu czy dziesięciu, niż na Piotra z czerwca.
A jeśli chodzi o zapał i nastawienie wobec drugiego człowieka, to jest tak, jak powiedziałam, czy nie zgodziłbyś się? Jest to inny nauczyciel przed i po wakacjach?
Chciałbym, żeby każdy nauczyciel był lepszy. U mnie pewnie tego zapału jest więcej, choć ja generalnie raczej ten zapał mam, ja raczej energii mam dużo i naprawdę myślę, że gdyby zrobić inną tabelkę, inną listę, kto najbardziej jara się na nowy rok szkolny, to śmiem twierdzić, że byłbym no, w czołówce tych osób, tych nauczycieli, którzy cieszą się na to, że jest nowy rok szkolny, ale czy tak jest zawsze? Trzy kropki, pomidor, nie wiem co powiedzieć.
To znaczyłoby też, że na dole tej tabeli, tego rankingu, Piotrze, znajdowaliby się nasi uczniowie, bo myślę, że...
Gorzej jakby znajdowali się też tam nauczyciele.
A no właśnie. Ale żeby nie dotykać kadry pedagogicznej w tym zagadnieniu, Piotrze, to wróćmy
W ogóle dotykanie kogokolwiek też w dzisiejszych czasach jest niebezpieczne.
z drugiej strony, Piotrze.
No.
Co oni czują przed nowym rokiem szkolnym? Co pamiętasz? Co myślisz? Co z obserwacji byś mógł wyprowadzić?
No nie uważasz, że czują to samo, co chcąc, nie chcąc, nie wiem czy większość, ale jakaś część nauczycieli, czyli właśnie niechcenie?
Myślę, że to jest nawet Ogromna większość.
Smutne.
A smutne, ale spotkałam takich hmm, dziwnych, specyficznych, innych uczniów, którzy mi powiedzieli, ale fajnie, że szkoła się zaczęła, bo w końcu moje życie będzie wyglądało bardziej <laughs> intensywnie.
Albo w końcu będzie uporządkowane, w końcu będzie miało więcej celu albo celów w sobie i może będzie łatwiej też przez nie przechodzić. Nie jest tak?
Tak, myślę, że tak, a jeszcze tutaj też pojawiał się taki argument, że teraz jest dużo łatwiej spotkać swoich kolegów, bo tak to mieszkamy w różnych zakątkach, wyjeżdżamy gdzieś i ciężko nawet ten wakacyjny czas zagospodarować, by spędzić z nimi tyle czasu, co w szkole.
A myślisz, że oprócz tego niechcenia, które trochę się przewija, jest jeszcze coś, co mogą odczuwać nauczyciele?
Frustracje, przyspieszający czas i brak kontroli nad nim.
Ale boli. A stresują się? Kto?
Tak, myślę, że tak. Może powiem z własnego doświadczenia.
Wszyscy? No właśnie, ty się stresowałaś nowym rokiem szkolnym?
Może nie nowym rokiem szkolnym, ale stresowałam się akademią, za którą byłam odpowiedzialna.
Ale akademią. Wyszła super, moi drodzy, i to nie chodzi teraz, że muszę ani posłodzić, ani tym osobom, które za nią były odpowiedzialne, ale kto nie był, niech żałuje na takie akademie, kurczę. Krótko, zwięźle i na temat, ale jest do czego wracać.
Dziękuję, Piotrze, to zasługa moich dzielnych uczniów, którzy poświęcili też część swoich wakacji, żeby się przygotować. I myślę, że wracając do poprzedniego wątku, ja się stresowałam nie tyle nowym rokiem szkolnym, co nieznanym oraz tym, że dostałam trzy pierwsze klasy, co oznacza, że muszę nastawić się na poznawanie drugiego człowieka, przypomnieć sobie, jak to jest zaczynać pracę z pierwszymi klasami, bo w zeszłym roku akurat pierwszej klasy nie dostałam.
Ale nie jest właśnie to tym czymś, co jest fajne? Nie, nie kręci cię to właśnie, że znowu nowi ludzie, że znowu nowa ekipa, właśnie znowu poznawanie, nowe doświadczenia, coś niespodziewanego, bo ja też mam dwie nowe klasy, jedna, która jest właśnie klasą pierwszą, dwudziestoczteroosobowa, więc troszeczkę większa liczba niż do tej pory. Kiedyś też coś takiego mnie spotkało, bywało różnie, więc może jest szansa na poprawę. Inna grupa to znowu grupa, którą przejmuję po innej nauczycielce, więc automatycznie oni już są nauczeni czegoś, jakichś sposobu funkcjonowania, więc znowu muszę siebie troszeczkę spróbować przedstawić w dobrym świetle, jednocześnie próbować wejść w buty tej osoby, która uczyła ich poprzednio. No mnie to kręci, mnie to strasznie cieszy. Ja wiem, że się nie mówi strasznie cieszy, ale mnie to strasznie cieszy.
No bo to też, Piotrze, pozwala nam nie utknąć w jednym punkcie swego życia, ciągle nas mobilizuje do pracy nad sobą, do zmiany, otwiera nas na to, co nowe, nasze życie jest ciekawsze, bardziej intensywne. Dla mnie to jest o tyle stresujące, że się wiąże z odpowiedzialnością za swój wizerunek, za postawę moralną, za wartości, które przekazuję, ale też z wydatkiem energetycznym, którego nie miałam aż tak dużego przez wakacje. Jest to w pewnym sensie po prostu też fizycznie obciążające, bo ja muszę wskoczyć w tę swoją najwyższą wydolność, którą przyciszyłam, wyłączyłam w czasie wakacji.
Rozumiem. No ale myślę, że szybko do niej wrócisz. Myślę też, że jeśli chodzi o odczucia i uczucia nauczycieli, to stresować mogą się również ci, którzy pierwszy raz są wychowawcami na przykład.
I to jest duży stres właśnie, bo my wchodzimy w nieco inną płaszczyznę relacji niż tylko nauczyciel przedmiotowiec, ponieważ nie tylko spędzamy z tą klasą dodatkową godzinę w ciągu tygodnia, czasem jedną, jeśli nie uczymy ich żadnego innego przedmiotu, ale czasami piątą, szóstą.
To jest duży stres, to prawda.
I ci młodzi ludzie są nas ciekawi. Bardzo często tak jest, tak sądzę. My jesteśmy ciekawi ich. Będziemy poniekąd rozwiązywać różne problemy razem w procesie kształcenia. Pojedziemy na wycieczki integracyjne. Będziemy się chcieli jakoś odnaleźć w tym wspólnym świecie. I fajnie, jakby to było dobre doświadczenie, ale też będziemy podwójnie oceniani jako wychowawcy.
I fajnie byłoby, gdyby ten wychowawca, ten nowy wychowawca, żeby też po pierwsze nie bał się próbować bycia wychowawcą, bo no jak ze wszystkim, tak? Raz nam coś wyjdzie lepiej, raz coś wyjdzie gorzej, a z drugiej strony, żeby też potrafił przyjść i zapytać inne osoby, które tymi wychowawcami już są wiele lat i na pewno mają dużo większe doświadczenie, o którym też już dziś mówiliśmy, i poprosić o jakąś wskazówkę, ale też jest druga strona. Ten młody wychowawca często ma dużo więcej energii, dużo więcej chęci do działania niż ten stary wychowawca. Tu mam na myśli nie wiek, co bardziej chodzi o doświadczenie, bo często z tym doświadczeniem myślimy sobie, że już wszystko wiemy, a czasem okazuje się, że rzeczywistość jest nieco inna i może warto byłoby też nasze doświadczenie zweryfikować, patrząc na nie z perspektywy wychowawcy nowego, młodego, tego nieopierzonego jeszcze.
Tak, i tutaj dużą rolę odgrywa pomoc koleżeńska, życzliwość wobec drugiego człowieka, przekazanie cennych informacji, bo zazwyczaj nauczyciele po tym przygotowaniu pedagogicznym, kiedy przychodzą po studiach i nawet planowali, że będą uczyć, oni nie mają tych zasobów dotyczących dokumentacji i jej prowadzenia, tego, gdzie załatwić pewne sprawy. No i pomoc właśnie kolegi, który ma większe doświadczenie, może nam ten proces wdrażania się w bycie wychowawcą nieco uprościć.
Może być mniej bolesny.
Tak. A jeszcze może popatrzmy, Piotrze, już dochodząc do finału, na jeszcze jedną kwestię.
Może łatwiej by nam było zaczynać po wakacjach, gdybyśmy sobie przypomnieli nasze własne doświadczenie jako uczniów. Czy ty pamiętasz jakiś swój pierwszy dzień w szkole po wakacjach? Niekoniecznie w szkole średniej. Z czym się wtedy wchodzi do szkoły? Jakie emocje towarzyszą młodemu człowiekowi?
Wiesz, ja raczej byłem z tych dziwnych, bo ja naprawdę lubiłem też do szkoły chodzić. Z racji tego, że wtedy, kiedy ja jeszcze chodziłem do szkoły, to po pierwsze ciężko było o kontakt taki internetowy, żeby móc go gdzieś mieć na stałe. Z drugiej strony, no ja jestem osobą, która lubi być w stadzie. Nie mówię, że nie lubię też być sam, ale to stado jest mi bliskie, więc ja cieszyłem się na początek roku szkolnego, bo najwięcej radości, najwięcej uśmiechu, najwięcej wspomnień mam z tych okresów od września do czerwca. To nie znaczy, że nie mam fajnych wspomnień z wakacji, ale ten rok szkolny był dla mnie ważny, był dla mnie cenny i ja generalnie myślę, że lepiej jest wchodzić w rok szkolny, kiedy my po prostu chcemy w niego wejść. I to nie tylko dotyczy roku szkolnego. Ja wiem, że to są truizmy i nic tutaj odkrywczego się nie dzieje, ale kiedy my na dzień dobry jesteśmy anty, kiedy nam się nie chce, tak? Kiedy my już czujemy, już wiemy, że będzie fatalnie, daremnie, no to ciężko wejść na petardzie, ciężko wejść na uśmiechu, ciężko wejść z jakimkolwiek chceniem. Ale nie wiem, czy to jest odpowiedź, która cię satysfakcjonuje i której w ogóle oczekiwałaś ode mnie, bo może ty masz nieco inną perspektywę.
Nie miałam oczekiwań, byłam ciekawa po prostu tego, co powiesz. Pamiętam swój pierwszy dzień w liceum. Był to bardzo brzydki dzień września. Padało, było chłodno. Trzeba było zmienić całą stylówkę, którą przygotowaliśmy dzień wcześniej, bo ten deszcz nas zaskoczył. Autobus, którym jechaliśmy, był przepełniony, także człowiek na człowieku stał i y, mieliśmy poczucie, że jesteśmy tylko jedną mrówką w mrowisku, że ludzi jest ogrom. Akademia była arcydługa i arcynudna. Nie udało nam się nawiązać bliższego porozumienia z wychowawcą, bo spotkanie było dosyć służbowe w sali. I byliśmy bardziej przygnębieni i zestresowani, niż cieszyliśmy się na nowy początek. Wydaje mi się, że Koper jest teraz dużo bardziej przyjaznym środowiskiem dla młodego człowieka i gdybym zaczynała teraz, może nawet z tamtym stanem świadomości, to by mi było dużo łatwiej niż kiedy faktycznie przyszłam po raz pierwszy do liceum.
Mamy nadzieję, że nie tylko w Koperze, ale też w innych szkołach potraficie się odnaleźć i możecie stwierdzić, że to są miejsca, w których chcecie być, w którym jest wam dobrze i w których cieszycie się, że jesteście i że samo energiczne i optymistyczne podejście do szkoły już jest podejściem innym, już jest podejściem właśnie z drugiej strony.
I chyba tego Wam życzymy.
A jeżeli rzeczywistość Was przytłoczy, jeśli będzie szaro, ponuro i ciężko, to zawsze zapraszamy Was za te lekko uchylone drzwi do rozmów z drugiej strony. A to był drugi sezon, pierwszy odcinek i rozmawiali z Wami Piotr i Ania, dwoje nauczycieli, którzy bardzo by Wam chcieli pokazać nieco inną perspektywę na edukację. Serdecznie Was zapraszamy do kolejnych odcinków. Do usłyszenia.